Cześć! A tak właściwie dzień dobry. Jesteśmy właśnie na planie kręcenia filmu pod tytułem Do dzwonka. No niestety mamy tutaj, nie jesteśmy jeszcze na planie, tak właściwie to jesteśmy w moim domu. Ale będą u mnie aktorzy, którzy grają w Do dzwonka. Tak właściwie no, my jesteśmy wersją pet shopową, bo jesteśmy pet shopami, a oni są ludźmi. Więc my będziemy do dzwonka LPS-owe, bo nie mamy tutaj takich ludzi, więc mamy tylko, będą ludzie pet shopowi. Hej! To moja koleżanka, która tak samo prowadzi. Jestem Tatiana Toriana. Nagrywamy film LPS-owy Do dzwonka. Ta osoba, która śpiewa to słowo do dzwonka, to właśnie, o, Rihanna. Hej, to ja śpiewam to słowo do dzwonka, do dzwonka. Dobra, ale już nie zajmuj się tym. Idziemy pokazać naszych ludzi. Poczekaj. Najpierw zaczniemy od najładniejszej, oczywiście Domi. Krótki montażyk i rozmowa z Domi. Włączamy telefon i Domi będzie rozmawiać z jednym z naszych słuchaczy. Telefon jest tu. Domi, mów po prostu do mikrofonu. Aha. Jasne, rozumiem. Będziesz słyszała też coś takiego granego z mikrofonu. Proszę, będziesz słyszała. Tutaj słyszała, tu mówię. Dobra. To włączam słuchawkę. Cześć Domi, jestem Brian i uwielbiam Ciebie za normalną, piękną osobowość. O, dziękuję, mówi Domi. Bardzo dziękuję, że tak o mnie sądzisz, Brianie, ale mam chłopaka, więc jeśli byś chciał, to ja niestety jestem zajęta. Dziękuję za reakcję, Domi. Pa. Do usłyszenia. Pa. Fajna rozmowa, Domi. Jak się czujesz po tej rozmowie? Że zrobiłeś coś złego czy dobrego? Dobrze, że powiedziałam prawdę. Że jestem już z kimś, więc... Ale jemu nie chodziło, on nie chciał z tobą chodzić, on chciał z tobą rozmawiać jak z gwiazdą. Aha, no już trudno. No to pa, Domi, żegnamy cię. Dzięki bardzo, pa. Następny uczestnik będzie to Aldona.
Gdzie Aldona? Gdzie Aldona? Jest Aldona, kurczę. Aldony nie ma, jak poszedłem, tak? No, jesteś Aldona. Cześć, jestem Aldona. Cześć, jestem Aldona. Aldona, zostaw tą piłkę. Dobra, dobra. Aldona, jesteś na żywo, rozmawiasz z jednym z twoich ulubionych fanów, ze słuchaczem. Halo, Aldona. Świetnie, że grasz w piłkę. Nie wiem, czy znasz takiego piłkarza. Leo Messi. Leo Messi. Więc jeśli znasz, no powiedz, znasz? Tak, znam Leo Messiego. Oczywiście Leo Messi to jest tylko w pet shopach. Naprawdę inaczej się nazywa i no, wiesz, tutaj u nas jest LPS Leo Messi, a u nich inne imię, na pewno tylko nazwisko jest takie samo. Właśnie, no, a słuchaj, Aldona, wybierasz się gdzieś może z piłką niedaleko? Do LPS-owni? Nie, tam jest za drogo dla mnie. Chodzę do Seikyo Mocho. Co to Seikyo Mocho? A, to taki klub piłkarski. Fajnie, umówimy się kiedyś? Nie, dzięki. Umówiłem się tam z koleżankami i z chłopakiem. Pa, Aldona. Ty. Fajna rozmowa. Jesteś zadowolona z tego, co powiedziałaś słuchaczowi? Nawet się nie przedstawił, więc widzę, że był niegrzeczny. No to pa, Aldonko, bierz piłeczkę i zabieram następną osobę. Tadzio. O, jasne. Już. Tadzio, masz wielkie fanki. Jesteś na żywo, odpowiadaj po prostu na pytania. Okej? Na rozmowę. Cześć, tato. Jesteś taki słodki, jesteś taki słodziutki. Dzięki. Tadzio. Tadziu, wyznaj mi, czy masz dziewczynę? Mam dziewczynę. Uff. Ale halo? Halo? Tadziu, było powiedzieć, że nie masz dziewczyny. Tadziu, Tadziu, słyszysz? Było powiedzieć, że nie masz dziewczyny. Ej, on ma dziewczynę! Au, pajączko, odejdź stąd. Ech. To idź z tą dziewczyną. Ech. To na tyle w programie Do dzwonka. Pa.